Cześć kochani, witam Was w ostatnim vlogmasie w tym roku. Zaczynamy sobie od piątku 23 grudnia, tutaj o 6:40 już jedziemy w tramwaju na pociąg do Radomia.
Właśnie jedziemy do Radomia na święta. Jest jakoś 7:15, może nie, za 15 minut mamy pociąg. I dzisiaj w sumie czeka mnie taki trochę ogarnięty w sumie dzień, bo muszę dużo piec, dokończyć jeszcze zakupy. Także no, zapraszam Was dalej.
Od razu po powrocie do domu usiadłam z moją siostrą Kasią do wspólnego śniadania i dla atmosfery zapaliłyśmy sobie wieniec adwentowy.
Dobra, tak jak widzieliście, ja dzisiaj <laughs> już dzisiaj przyjechałam do Radomia. Zjadłam sobie z Kasią śniadanko, bo mama w pracy, tata po pracy, więc rozumiecie. I teraz biegnę, lecę do galerii jednej, do drugiej. Wiedzę też mamę w pracy. I zobaczymy, jak to będzie. Muszę jeszcze dokupić jeden prezent, jedną rzecz do prezentu. Ogólnie jeszcze dwa prezenty. Ogólnie skomplikowana akcja, ale zabieram Was ze sobą.
Tutaj ciasto mojej mamy przepyszne, z mascarpone, z konfiturą porzeczkową, z kruchą bezą na górze. Uwierzcie mi, jest świetne. Idealne do ciepłego kakałka. No i właśnie w Wigilię do śniadania razem z Kasią i moją mamą zrobiłyśmy sobie puchatka na śniadanie. A bardziej do śniadania, tak. Mój tata wybrał herbatę. Tak tradycyjnie, tak.
Cześć kochani, dzień dobry w Wigilię. Witam się Wami z mojego rodzinnego domku w Radomiu. Dzisiaj od rana ciężka praca, bo robimy z mamą rybę po grecku, moją ulubioną. Dla mnie Wigilia bez ryby po grecku to nie jest Wigilia. Że pokażę Wam, jak robimy rybę po grecku. Będziemy dorabiały jedną warstwę ciasta z kajmakiem, także też zobaczycie. Ogólnie mamy upieczony piernik, takie przykładane ciasto z mascarpone, z konfiturą z czarnej porzeczki, przepyszne jest. A teraz mama poszła do sklepu i kupiła... O, mleko. Mama poszła do sklepu i kupiła mi całe moje dzieciństwo. Zobaczcie to. Puchatka. I właśnie robimy sobie z mamą do śniadania puchatka. Może nie konkretnie zdrowe, ale jednak w Wigilię sobie jestem w stanie na to pozwolić. Także zabieramy się do roboty. Pokażę Wam jeszcze, jak spakowałam dzisiaj, znaczy dzisiaj, no bo w sumie kończyłam o północy, ale wczoraj moje prezenty dla wszystkich.
No i wzięłyśmy się z mamą za pakowanie prezentów dla naszej całej rodzinki, bo u nas tak tradycyjnie robimy sobie w rodzinie prezenty. W tym roku poszło nam o dziwo szybko, bo chyba niecała godzina i wszystko było gotowe. Przechodzimy do najlepszej części, czyli rybapogrecku, moja ukochana co roku. Tak jak widzicie, rybkę kroimy w takie mniejsze części, chociaż niekoniecznie możecie też właśnie tak jak ja zrobiłam, doprawić ją i usmażyć jakby całą od razu, ale ja właśnie dodałam trochę cytryny, soli i pieprzu i wszystko dokładnie wymieszałam, żeby każdy kawałek tym przesiąkł. I tutaj jest bardzo podobnie jak ze sznyclami, czyli jajko, bułka tarta i mąka. I wszystko w tym maczamy i od razu dajemy na patelnię i smażymy, aż się zarumieni.
No i tutaj mamy już grubszą sprawę, czyli marchewka z selerem. Musimy ją dokładnie zetrzeć i pokroić tak, jak ja to zrobiłam wcześniej i Wam pokazywałam. I później ją gotujemy z przyprawami. I kolejną po prostu przekładamy z gotową rybą. Ważne jest też, żeby ją odcedzić, dlatego że mimo wszystko tej wody trochę jest, a no lepiej jednak się ją je przekładaną, jak tej wody jest mniej. I powtarzamy tą czynność do to, aż po prostu wszystko się wypełni takimi warstwami.
Umalowałam się dzisiaj, słuchajcie, pierwszy raz sama tak cieniami, że w ogóle wyjechałam. Jestem z siebie mega dumna. Tak się prezentuje mój outfitik. Nie pokażę Wam tutaj, bo jeszcze nie ogarnęłam po prezentach. Ale trochę sobie podkręciłam tutaj włoski. Mam czarną, klasyczną, welurową sukienkę. Pierścionki, które sobie dorwałam. I delikatny make-up. <laughs> To jest delikatny.
Jak co roku jeździmy na Wigilię do jednej i do drugiej babci, także tutaj na 16 pierwsza Wigilia. I mamy tutaj nasze potrawy wigilijne. Co prawda nie wszystkie jeszcze były położone na stół, ale większość z nich tak. I mój wyczekany, ukochany barszcz czerwony z uszkami. Uwielbiam go. No i prezenty. No i pojechaliśmy też na drugą Wigilię do drugiej babci. Tutaj też macie cały stół wypełniony jedzonkiem i powiem Wam, że na drugiej Wigilii już było ciężko cokolwiek zjeść, bo każdy był pełny. Ale mimo wszystko racuszki babci trzeba było też spróbować. Oczywiście tradycyjnie Kevin sam w domu i przyjechaliśmy już do domku około 23 i mogliśmy zobaczyć nasze prezenty pod choinką, które będziecie mogli zobaczyć już pod koniec tego filmiku. Tutaj mamy kolejny dzień, 25, Boże Narodzenie i nasze świąteczne śniadanko jak co roku. Zapaliłam wszystkie świeczuszki i sami zobaczcie. No cudownie, uwielbiam ten moment, serio. Także kochani, mam nadzieję, że macie super wesołe święta, spokojne, pełne rodziny, ciepła i takiej radości ducha i dużo uśmiechu na twarzy i tym samym tego Wam życzę. Potem pojechaliśmy do kościoła i zobaczcie, jaka piękna szopka była przystrojona. Weszłam sobie do środka, było przepięknie i bardzo klimatycznie.
I tutaj taki mały drink od mojego brata.
Cześć kochani, witam się już z Wami po świętach. Dzisiaj mamy 27 grudnia, wtorek. Ja dzisiaj cały dzień chilluję, odpoczywam, właśnie uczę się francuskiego, oglądam sobie Emily w Paryżu. Troszeczkę się świecę, bo zrobiłam sobie mini pielęgnację i chciałabym Wam pokazać, pochwalić się, co dostałam pod choinkę. Pochwalić się, że po prostu jakby pokazać Wam, co dostaję. To nie ma na celu <laughs> chwalenia się, serio. Może zacznijmy. Dobra, zaczniemy sobie tutaj od... Są tak pięknie zapakowane, w ogóle nie... <laughs> Powiedziałam mojej cioci, że nie odpakuję tego, dopóki nie pokażę Wam, że jest tak pięknie zapakowane. Powiedziała, że dobra, więc git. Tutaj mamy taki mini grzebyczek z lusterkiem do torebki, także super. Jest słodka laseczka i mamy taką piękną, skórzaną kosmetyczkę czerwoną z takimi jakby wyciętymi w środku, grawerowanymi w środku właśnie laseczką. O taką laseczką i gwiazdką. Super, jest przepiękna, a mi się akurat ostatnio popsuła. Także jeżeli chodzi o przyjazdy, wyjazdy, to będzie idealnie się sprawować. Dostałam też taką świecę. Świecę, zaraz Wam w ogóle pokażę, jak ona wygląda. O zapachu panny cotty z maliną. Pachnie super. Jest piękna, ja jestem totalnie zakochana w świecach, także mega. Dostałam od mojej Kasiuli piękne rysunki. Tutaj już nie będę ich pokazywać i dodatkowo Kasia też mi kupiła taką świeczuszkę, którą już miałam. Też bardzo ładnie pachnie, w sumie bym powiedziała, że takim jaśminem z wanilią. Tego kupiłam mi taką piękną, drewnianą ala kosmetyczkę na jakieś właśnie rzeczy kosmetyczne i tak dalej, także na pewno mi się przyda, jestem bardzo zadowolona. Dobra, dostałam też kubek, słuchajcie, świąteczny, tylko że teraz nim piję herbatę, więc nie będę Wam pokazywała, bo będzie brudny w środku. Taki czarny z choineczkami i reniferkami. Tego też dostałam, słuchajcie, tylko nie robię jakby tak prezentów tam, jak rzeczywiście były wszystkie popakowane, bo było ich parę, więc pokazuję produkty po kolei. Tutaj też mamy taką fajną piankę oczyszczającą z ziajki. Z Nivea taki płyn dwufazowy do demakijażu. Chociaż nie wiem, czy to jest dwufazowy. Nie, po prostu. Nawet do wodoodpornych makijaży. Także z kosmetyków to takie rzeczy. Pielęgnacyjnych, bo jeszcze tutaj mam te dwa kremiki do rąk. Jeden taki z Eveline o zapachu kokosa, papai i masła shea, a drugi cranberry. Taki z Sinsaya też słodki. Właśnie już go zaczęłam używać, także jest super. Jeżeli chodzi też o taką jeszcze pielęgnację do włosów, to oczywiście mój ukochany BioSilk. Ja go zawsze używam na same końcówki do włosów. Jedwab, także super, polecam Wam, jeżeli nie używaliście, macie na przykład przesuszone końcówki czy coś takiego, wypróbować sobie albo olejek z czarnuszki. Mam tutaj też takie dwie maseczki. Jedna to jest Perfect Skin odżywianie z Eveline. Ja jestem w ogóle fanką totalną wszystkich maseczek, mam ich pełno w koszyku w Krakowie, także te lecą do kolekcji. Zieloną glinkę kambryjską. Tak.
O zapachu malinowym, także cudownie. W ogóle jeszcze nie używałam nigdy z tej serii, także na pewno będę próbować. Mamy też tu taką, ojeju, paletę z Revolution. W ogóle ten, słuchajcie, cień myślę, że już wykorzystam w Sylwestra. Na makijaż sylwestrowy jest przepiękna w ogóle. Mamy tutaj piękne, błyszczące się cienie, a to w sumie powiem Wam, że ja nie mam zbytnio paletek do makijażu, także na pewno mi się przyda, jestem bardzo zadowolona. Też taki piękny kubeczek. No jest przecudny, w ogóle z taką łyżeczką mini i w środku z gorącą czekoladą, także też go zabieram do Krakowa, a tu mam napisane Dear Santa, you're my favorite gift, so yeah. Czemu powiedziałaś so yeah? Nothing. Dostałam też takie perfumiki. Pięknie pachną. W ogóle pięknie wyglądają, są takie różowe. Takie ten, już trochę ich zaczęłam używać, bardzo ładny zapach. Fun fact, kocham mocne perfumy. Nie lubię ani kwiatowych, ani cytrusowych, uwielbiam mocne perfumy. Najlepiej z piżmem w bazie, o ile dobrze mówię. Dostałam też taki piękny zapach, którego nie umiem otworzyć i próbuję otworzyć, żeby sobie pachniał w pokoju, ale dojdę do tego ja. Widzicie to? To jest jakaś limitowana edycja Merci. I mamy tu takie smaki jak biała z korzennymi ciasteczkami, jabłko cynamon, pralinowa z cynamonem i pomarańczowo-migdałowa. Przecież to jest piękne. Tu mam jeszcze inne czekolady. Pomarańczkę. Dostałam taki piękny szal. Zaraz Wam go zaprezentuję, tylko pójdę włączyć wodę, bo pewnie słuchajcie, jak się drze. Idę już, Halina. Zaprezentuję Wam ten szal. Ja jestem totalnie zakochana, jest przecudny. Jest taki kremowo-beżowy, bym powiedziała. You see? Jest piękny. Jest piękna sukienka, w której miałam okazję już być na drugim dniu świąt. Może tam gdzieś Wam wstawię przebitkę, albo i nie, nie wiem. Zwyczajniejsza, najklasyczniejsza, taka bym powiedziała w sumie beżowa, piękny kolorek. Totalnie mój fason, bo ja lubię klasyki. Taki mamy dekoldzik. Bardzo klasyczna taka, tutaj się wydaje długa, ale jest dosyć krótka. A, i dostałam też mój ukochany tusz do rzęs z Eveline. Uwielbiam go. On jest świetny. I kolejną rzeczą są te kosmetyki. One były w takim fajnym zestawie, tylko że już je otworzyłam, bo mega je chciałam. Jest ten kremik z Mi i mamy serum rozświetlające. Nawilżające, rozświetlające, tak? Serum rewitalizujące. Że pachnie to przecudnie, przysięgam. W ogóle ja już używałam tego kremu wczoraj. On cudownie pachnie. Jest piękny. Dosłownie marzyłam o tym kremie, serio. I jakby już od razu czuję. Ja już od razu czuję, że jest spoczko. I do tego mamy serum rewitalizujące, w ogóle którego też używam sobie jak olejek do ust. Dlatego, że tam pisało, że można używać jako do pielęgnacji, do ust, pod oczy, jako właśnie serum, czy nawet do rozświetlania, w sensie, że jako rozświetlacza.
Jeju, ale jest cudowna, przysięgam. Jestem totalnie zakochana w tych kosmetykach. Dostałam też taką książkę romantyczną i słuchajcie, jak przeczytałam opis tu, to no hit. Patrzcie. Absolwentka polonistyki UJ w Krakowie przyjeżdża do Warszawy. Zdobywa pracę jako pomoc krawcowej na planie popularnego serialu telewizyjnego. Dobra, może tak, nie jestem na UJ, jestem na UP, ale jestem w Krakowie. Przyjeżdżam z Radomia. <laughs> W ogóle niby inna historia, ale ja tu widzę tyle podobieństw, że ja jestem w stanie uwierzyć, że naprawdę ta książka jest trafiona. Bardzo. Chciałabym zdobyć pracę na planie serialu telewizyjnego. Uważam, żebym się nadawała. Tyle, że może nie jako pomoc krawcowej, bo ja zbytnio szyć nie umiem, poza tak wiecie, z szyciem. Na maszynie na przykład nie umiem szyć. Rudzielec dla większości okropieństwo znajduje swojego księcia. Niespodziewanie dla wszystkich zaczyna spotykać się z głównym amantem serialu, co łączy pomocnicę krawcowej ze spadkobiercą największego imperium wydawniczego w Polsce. Jak zaczynasz ją czytać, skończysz nad ranem niewyspana, ale szczęśliwa. A ja ominęłam linijkę. Jakie tajemnice skrywa przystojny aktor, także słuchajcie, do pociągu będzie. Na pewno zabieram ze sobą książeczkę. Dobra, wydaje mi się, że to wszystko pochwaliłam Wam się już wszystkim, tak totalnie wszystkim, jak tak patrzę, czy wszystko na pewno pokazałam. Także bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Tak wyglądały w sumie moje święta, takie bardzo skrócone, bo nie chciałam też za dużo nagrywać, jednak nie siedzieć cały czas z telefonem, ale bardzo skrócone. Moja Wigilia i pierwszy i drugi dzień świąt tak w połowie. No i w sumie trochę przygotowania, także bardzo dziękuję Wam za oglądanie i widzimy się już w kolejnym filmiku. Pa, pa!